L G jest dość znane z tego, że wprowadza masę innowacji na rynku monitorów i telewizorów. Tym razem ich nowy produkt pochodzi z tej pierwszej grupy i jak się okazuje może być dla pewnych grup łakomym kąskiem. Mowa o monitorze L G Swing. Zacznijmy od tego, że jest to bardzo nietypowy produkt. To taki trochę mix-up Kerfusia z automatem do zamawiania jedzenia w popularnych fast foodowych restauracjach. To wszystko za sprawą platformy na kółkach, która sprawia, że możemy bez problemu przesuwać czy też przejeżdżać stojakiem z monitorem w dogodne dla nas miejsce. Myślę, że to świetne rozwiązanie dla na przykład sal konferencyjnych lub warsztatów szkoleniowych. Niemniej widzę również potencjał w domowych zastosowaniach. Samo ramię jest stosunkowo wysokie. Możemy je dodatkowo wyciągnąć do góry, a mocowanie do monitora pozwala na dowolne modyfikacje. Mamy tu obrót w podstawie, pivot, a także regulację pochyłu i wysokości. Sam monitor to trzydziestojedn i pół calowy dotykowy panel I P S o rozdzielczości cztery K, jasności trzystu pięćdziesięciu nitów oraz sześćdziesięciohercowym odświeżaniu. Ta specyfikacja jasno wskazuje, że jest to matryca przeznaczona do pracy i multimediów. Technologia H D R dziesięć sprawia, że obrazy są naprawdę wciągające za sprawą szerszego zakresu tonalnego. O oprawę audio dba zestaw głośników stereo o łącznej mocy dziesięć watów. Dzięki temu nie ma potrzeby podłączania zewnętrznego nagłośnienia, żeby obejrzeć film czy cieszyć się muzyką. Na tylnym panelu mamy też sporą ilość portów, dwa H D M I oraz aż trzy porty U S B typu C, więc miejsca na podpięcie kilku urządzeń z pewnością wystarczy. Warto również wspomnieć, że L G Swing to także urządzenie multimedialne samo w sobie. Wszystko dzięki systemowi WebOS, który daje nam dostęp do szeregu aplikacji, zarówno tych muzycznych, jak i streamingowych, a nawet do gier. Co w połączeniu z możliwością łatwego przedstawienia go w dowolne miejsce jest całkiem ciekawą opcją. Ponadto możemy bez problemu użyć opcji zwierciadła i korzystać ze wszystkich aplikacji dostępnych w naszych smartfonach. Przeglądanie TikToka na tak dużym ekranie i to w pionie faktycznie robi robotę. A do zarządzania całym tym centrum multimedialnym na kółkach jest dołączony do zestawu pilot. Z jego pomocą wyregulujemy ustawienia monitora oraz możemy się w prosty sposób przełączać między aplikacjami, a także poruszać po menu. Konstrukcja samego ramienia jest solidna i nie ma się do czego tak na dobrą sprawę przyczepić. Podsumowując, jest to produkt bardzo nietypowy, ale bardzo ciekawy i z pewnością zagospodaruje swoje miejsce na rynku monitorów. Nie należy co prawda do najtańszych, ale jak zawsze, podatek od innowacji, podatek od nowości to nieodzowna część rynku. Dajcie znać, co o nim myślicie i koniecznie zostawcie komentarz pod filmem, a także łapkę w górę. Trzymajcie się i do następnego. Na razie!